Chciałem Wam powiedzieć, że zawsze w ofercie mówiłem Wam, że dostarczenie zasilania jest po stronie inwestora. Naczynko odłączamy po to, żeby co roku sprawdzić, czy jest w nim ciśnienie. Separator jest odwrócony. No i niestety tutaj Mariusz popełnił jeden z wielkich błędów. Próżnię się robi po to, żeby usunąć po pierwsze powietrze, które jest izolatorem, a po drugie, żeby usunąć wilgoć z układu. I zaczynamy konfigurację. Dobra, dzień drugi, Truskolasy. Dawaj. Nie ma ze sponsora.
Ta jest firma, która płaci.
Zaraz wszystkim pokażemy, kto jest sponsorem dzisiejszego odcinka. Tak naprawdę, sponsorem dzisiejszego odcinka wszyscy już wiedzą. Wszyscy wiedzą. Kto jest.
Dobrze wiedzą.
Łukasz ma już koszulkę odpowiednią, tak?
No widocznie.
Jak widać, są lepsi, są gorsi. Ale patrzcie, tutaj jest tak. Tutaj jest tak. U Łukasza jest. U Łukasza jest.
Zapłacili?
Tak, zapłacili. I tu się tak naprawdę wszystko zgadza. Ale prawda jest zupełnie inna, bo sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Hartmann Professional. Tak? Było wystarczająco głupio? Nie było. Piszcie w komentarzu, czy było wystarczająco głupio. Dobrze, zaczynamy dzień drugi montażu pompy ciepła Panasonic 9 kW T-Cap w pięknej miejscowości, czyli Truskolasy. Dzień pierwszy, jeżeli ktoś nie widział, to jest gdzieś tutaj na górze, jest na pewno też na dole ten link. I teraz polecimy sobie, co zostało zrobione i co dzisiaj mniej więcej będziemy robić. Trwa wielkie rozpakowywanie, co zostało zrobione, został zainstalowany agregat, mamy już połączenia wszystkie freonowe zrobione. Freoniarz wykazał się bardzo, ponieważ powiedział, że tutaj wszystko w środku jest podłączone łącznie z przewodami. Przenosząc się bardziej do środka, to czego Wam wczoraj na zakończenie dnia nie powiedziałem, to boiler został podłączony, jeżeli chodzi o zasilanie, jeżeli chodzi o powrót. Wszystko jest wykonane w stali zagniatanej, wszystko jest otulone kauczuczkiem. Został zamontowany separator. Ogólnie te podłączenie hydrauliczne praktycznie mamy całkowicie skończone, ponieważ mam tutaj zainstalowany bufor i z połączeń hydraulicznych, które nie zostały skończone, bo wczoraj już zabrakło na to czasu, tutaj mamy przewód elastyczny Gebo i podłączenie tutaj. Dlaczego to zostało tak zrobione? Ponieważ w tamto miejsce leci sobie jeszcze naczynie na szybkozłączce i trochę by nam to tutaj kolidowało. Najfajniej było to po prostu wykonać na tym systemie Gebo, czyli z takiej harmonikowej rury nierdzewnej. Działa to dobrze, fajne to jest rozwiązanie do jakichś takich krótszych odcinków, które mają pracować, krótszych odcinków, które są bardziej poprzeginane i tak dalej. Jak się to wymodeluje, to bardzo fajnie wygląda. Chociaż Adrianek i tak nie jest z tego zadowolony, ale Gebo, Gebo, tylko Gebo.
To jest proste podłączenie, to widać. Tutaj trzeba będzie coś przykombinować jeszcze, żeby nie było wielkiego jakiegoś rurażu, ponieważ tą rureczkę, czyli rureczkę, która jest do belki bezpieczeństwa z manometrem, z zaworem bezpieczeństwa, który jest w sumie tu zbędny, bo tam też mamy zawór bezpieczeństwa i z automatycznym odpowietrznikiem, trzeba jeszcze podłączyć w to miejsce, czyli w miejsce odpowietrznika do bufora. Czemu coś takiego? Ponieważ nie będziemy się tutaj zastanawiać nad tym, jesteśmy gdzieś na skraju tego naczynka, które jest tutaj, bo w środku mamy w pompie naczynie przeponowe. Naczynie przeponowe jest na cele takie, ponieważ woda jak zmienia temperaturę, nagrzewa się, jak studzi się, to ma różną objętość. Rozszerzając się, to chyba rozumiecie, po prostu trzeba więcej przestrzeni i ta woda, która się wygeneruje z rozszerzonej wody o niższej temperaturze, Karol gdzieś się zapędził, to po prostu potrzebuje więcej miejsca. I tutaj mamy naczynko o pojemności, kojarzysz jakiej? 12 litrów tutaj było w środku?
Tu?
Chyba 12 litrów było i wystarcza to do 260 czy 290?
254 dokładnie.
254 litrów dla temperatur takich jak mamy na grzejniki.
Nie, no bo tego.
Jeżeli chodzi o podłówkę, to spokojnie wystarczyłoby to nawet do większego litrażu, tak, całkowitej objętości układu, ale tutaj nie chcemy się zastanawiać nad tym, ponieważ mamy gdzieś około 10 grzejników, mamy do tego podłówkę, mamy do tego 140-litrowy bufor, który jest włożony na powrocie, czyli jesteśmy bardzo na pograniczu. Mogłoby to wystarczyć, to naczynie, które jest tutaj zlokalizowane, ale może nie wystarczyć, więc dlatego mamy po prostu belkę założoną, będzie tutaj wisiało naczynko i na pewno będzie wszystko dobrze. W tą stronę nie jesteśmy w stanie przegiąć, bo po prostu mamy więcej przestrzeni, gdzie ta woda, która się rozpręża, może się podziać. A jeżeli byśmy mieli tylko to naczynko, mogłoby być tak, że z zaworu bezpieczeństwa, który jest zlokalizowany tutaj, mogłaby po prostu co jakiś czas przy maksymalnym grzaniu mogłaby lecieć woda, a tego nie chcemy i ciśnienie, które jest w układzie, mogłoby się wahać. Informacja dobra, niedobra jest taka, że normalnie standardowo mieliśmy to rozpisane tą instalację na 3 dni, a postaramy się tą instalację zrealizować w 2 dni. Jak jesteś Pani zadowolony?
Ja jak zawsze.
Bardzo.
Oczywiście.
Freoniarz na pewno też jest zadowolony. Na pewno jest zadowolony. Dlaczego? Ponieważ mamy godzinę około 7:30, a do godziny 14 mamy tu czas, żeby się zebrać, czyli czasu jest mało, ale robota jest w miarę zaawansowana, więc może uda się z tym wszystkim wyrobić, ale to się okaże i to na pewno zobaczycie. Lecimy z całą prawdą o klimatyzację Katowice, bo tutaj żartowałem sobie z klientem, ponieważ mówiłem, że na koniec spytam, Czy wszystko jest w porządku i że będzie coś takiego, a klient odpowie, że jest w porządku, a ja powiem, że on jest i nie powiem kim i że nie zauważył, że separator jest odwrócony. No i niestety tutaj Mariusz popełnił jeden z wielkich błędów, ale to są normalne błędy początkujących instalatorów.
Jakby tak szef szybko nie robił, szybko, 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 to druga pompa w życiu.
Tak. Patrzcie, co tutaj jest. Mamy tutaj powrót, water in, czyli tam tutaj no, woda wchodzi, czyli strzałeczka powinna być w tym kierunku, przepływ jest w tym kierunku, a strzałeczka niestety jest w tym kierunku, więc niestety nie było tylko tak. Tylko niestety musimy rozkręcić teraz tu, rozkręcić teraz tu i to zamienić, więc doszło dodatkowe 10 minut roboty. Jesteś pan zadowolony z tego powodu? Trudno.
Chyba będą nadgodziny.
Trzeba będzie to wszystko poprawić, albo po prostu tak zostawimy. A rozwiązaniem na to, wiesz co jest? No, nie wiem, czy już wyszedł ten odcinek, ale są separatory Flamco Extreme, które mają przyłącza albo z tej, albo z tej strony i nieważny jest przepływ. On jest tak skonstruowany, że nie mamy preferowanego kierunku przepływu, tylko może sobie woda wpływać tu i tam. I popatrzcie, jakbyśmy taki separator montowali, nie wiem czemu w ogóle takiego nie montujemy, ale to może chyba nie będziemy im mówić.
Nie, nie gadajmy im, bo później będą pisać w komentarzach.
Nie będziemy im mówić, dobra, okej. Jeżeli byśmy taki separator montowali, to nie byłoby problemu, bo podłączycie go jakkolwiek i potem jest kwestia tylko ewentualnie przekręcenia tak i tak, bo normalny, że tutaj mamy odpowietrznik i powietrze nam będzie leciało do góry, a wszelaki syf, muł i tak dalej leci sobie do dołu.
Chociaż pompkę montujesz? Elegancko.
Taki protip na dzisiaj. No i niestety musimy się ukajać, bo czasem też się mylimy. Ale naprawimy błędy. Zabieram się za tą beleczkę, zabieram się za podłączanie tego oto gebo, które ma służyć do połączenia się z układem i zabieram się za to, żeby podłączyć bufor do układu centralnego ogrzewania. I co teraz zrobiłem? Przykręciłem sobie tak wstępnie naczyńko po to, żeby zobaczyć, jak poprowadzić tą rureczkę, którędy ją poprowadzić, żeby po pierwsze nie wadziła o naczynie, tak jak jest tutaj, i po drugie, żeby patrząc z dołu była jak najmniej widoczna. I tak stwierdziłem, że po prostu ją wyprofiluję tutaj, bez problemu to się uda i przejdziemy sobie tutaj z lekkim skosem, podłączymy się pod to wyjście za pośrednictwem takiej przejścióweczki. Co wam chciałem jeszcze powiedzieć odnośnie samych naczynek, odnośnie jakichś przejściówek, odnośnie belek i tak dalej. Powiem tak, belki, które tutaj mamy, kupiliśmy na próbę i niestety nie są najlepszej, że tak powiem, jakości. Spełniają swoje funkcje, ale niestety, jeżeli kupujecie taką belkę bezpieczeństwa, warto wydać trochę więcej kasy, na przykład kupić ją z firmy, o, tak jak tutaj macie Flamco. I jak kupicie sobie taką beleczkę, która jest podkręcana z jakimś manometrem, z jakimś zaworem bezpieczeństwa, z jakimś odpowietrznikiem, to po pierwsze, odpowietrznik będzie dobry, nie będzie cieknął, ten nie wiem jak będzie się zachowywał. Chłopaki, cieknie czy nie cieknie? To zdarza mu się, czyli może się okazać tak, że jak odpowietrzacie, to odpowietrzacie, a potem trzeba go zakręcić.
Zdarza mu się.
Potem może się okazać, że odpowietrznik automatyczny, który będzie tańszy, może zaciągać w ogóle powietrze. Też takie rzeczy się zdarzają. Chociaż Nie jest to logiczne, ale tak się zdarza. I sam zawór bezpieczeństwa dzisiaj działa, a może się okazać, że ten zawór za ileś tam lat nie będzie działał, więc myślę, że po prostu przejdziemy na inne beleczki, tak?
To jeszcze potrzebujemy
I co jeszcze tutaj, jaka trudność, trzeba było, jak widzicie, wszystko porozkręcać, trzeba było wszystko ponownie poskręcać na pakułach. Dlaczego? Ponieważ tutaj było to skręcane, że tak powiem, fabrycznie na szybko, skręcane za pomocą takiego specjalnego kleju. I co się dzieje, jeżeli cokolwiek tutaj ruszycie, to niestety ten klej pęka i niestety cieknie potem z takiej belki, a czasem nawet staracie się, nie ruszacie i w transporcie gdzieś jest uderzone i zaczyna cieknąć, więc cała ta belka musi zostać rozkręcona, skręcona i tak dalej. Więc stosujcie belki, które są po prostu lepszej jakości, warto dopłacić czasem 30 zł, 50 zł i mieć spokój, albo kupić prostą belkę, która nie ma tych wszystkich szpejostw, bo większość tych szpejostw, tak jak zawór upustowy macie tutaj, tak, nadmiaru ciśnienia. Drugie co, warto stosować i my zawsze stosujemy szybkozłączki. Czy będzie to szybkozłączka do naczynia przeponowego taka, czy będzie to szybkozłączka taka, która jak wkładamy, podobnie jak tutaj do odpowietrznika, wkręcamy odpowietrznik, działa, tak? A jeżeli ten odpowietrznik wykręcimy, kurde, nie pokażę Wam tego, pokażę. A jeżeli ten odpowietrznik wykręcimy, to wtedy tędy nie będzie nam lecieć woda, ponieważ, dawaj światłości, ponieważ jest specjalna konstrukcja tutaj, jest dwuczęściowy ten odpowietrznik, czyli tutaj mamy jedną przejściówkę taką, którą wkręcamy i tutaj w środku, jak widzicie, coś się rusza, jest taki trzpień plastikowy, jest trzpień z o-ringiem i ten o-ring jak wykręcamy odpowietrznik, to się nam po prostu to tam uszczelnia i tutaj robi się nam szczelne połączenie. I mamy właśnie do naczynek przeponowych, mamy takie przejścióweczki, żebyśmy mieli półśrubunek, żebyśmy mieli to rozkręcam, żebyśmy naczynko mogli odłączyć. Naczynko odłączamy po to, żeby co roku sprawdzić, czy jest w nim ciśnienie, bo tak jak tutaj były problemy z ciśnieniem, tak, że ciśnienie spadało, jak się robiła zimniejsza woda, wzrastała, jak się robiła cieplejsza woda. Dlaczego? Ponieważ naczynie było pełne, ponieważ naczynie po prostu nie spełniało swojej funkcji, uciekło z niego powietrze. Więc co roku podczas przeglądu pompy ciepła takie rzeczy też sprawdzamy i takie rzeczy trzeba sprawdzać. A żeby to sprawdzić, trzeba odciąć naczynie przeponowe. Jeżeli byście tego nie mieli, musielibyście spuścić ciśnienie z układu. Najlepiej w ogóle spuścić całą wodę z układu, a takich rzeczy nie robimy, bo po co? Bo wystarczy zastosować taki system, czyli jakiś zaworek z półśrubunkiem odcinający, tak, taką szybko złączkę. Tutaj wkręcamy imbusik, odcinamy wtedy tą część, czyli odcinamy beleczkę, zostaje normalne ciśnienie w układzie. On wtedy nie może pracować, ale na czas serwisu nam jest to przydatne. Spuszczamy za pomocą tego kureczka i za pomocą wężyka spuszczamy po prostu ciśnienie z samego naczynia przeponowego i jesteśmy w stanie sprawdzić wtedy, jakie ciśnienie jest w naczynku, więc warto coś takiego stosować.
Do zimnej wody coś masz? Tak, ale chodzi mi ten... Do góry to przejście.
Myślę, że też w najbliższym czasie będziemy przechodzić tutaj, majster, Ciulik majster będzie niezadowolony pewnie, bo jemu się tam nie podobało, ale na podobne rozwiązanie jak tam macie, tylko że do naczynek przeponowych. Też warto sobie zwrócić uwagę, ponieważ wszystkie belki są z śrubunkiem wewnętrznym 3/4 cala, czyli gwint wewnętrzny 3/4 cala, a są różne rodzaje tych szybkozłączek i występują też szybkozłączki, które mają tutaj gwint zewnętrzny. My akurat tutaj w tym przypadku mamy szybkozłączkę, która ma gwint wewnętrzny i dodatkowo trzeba stosować wtedy taki nypelek. Tak mniej więcej chciałem Wam pokazać, co teraz będę robił, a następna odsłona będzie, jak wszystko już będzie skręcone. Lecimy, teraz Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Jak widzicie, wstępnie wymodelowałem sobie, już skróciłem tą rurkę, która jest wykonana z karbowanej nierdzewki, czyli gebo. I teraz mam taką maszynkę, ciach, panie montażysta, panie kamerzysta. Ciach, wkładamy ją tutaj, składamy. Aaaa! Kokąt, ciach, ciach. Co ono nam dało? Dało nam taką, już pokazuję, dało nam taką piękną wargę tutaj na końcu. I na to zakładamy taką uszczeleczkę. Oczywiście najpierw musieliśmy założyć nakręteczkę. Zakładamy ciach, zaciskamy, nakładamy tutaj uszczeleczkę, dajemy jeszcze, skręcamy i takie rozwiązanie bardzo dobrze się sprawdza i bardzo dobrze się trzyma. Ciach, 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 ciach. Dokręcamy, tylko w to miejsce jeszcze, żeby to ładnie wyglądało, pójdzie nam jeszcze otulina czarna, tak jak jest na dole. A pytanie brzmi, dlaczego Karol nie dał tutaj w ogóle otulin na wszystko, tylko otuliny wylądowały na tą część, którą mamy do bojlera. Dlatego to tak wylądowało, żeby tutaj było jakiekolwiek grzanie. Poprzednio był tu kocioł, poprzednio była tu rura od kotła, tak, która dawała ciepło, a teraz chcemy zrobić coś takiego, jakiekolwiek te rurki, które są od centralnego ogrzewania, żeby dało chociażby 100 W ciepła, że jak tu będzie minus 20, żeby w środku była temperatura dodatnia. Od co i tak dalej. Dobra, zabieram się za tą całą robotę. Myślę, że Wam to ładnie pokazałem, tak, jesteście zadowoleni. A teraz nakładam czarnego kondona i lecimy dalej z robotą. I kolejny etap mamy za nami, jak widzicie. To gebo, które Wam pokazałem, jak zrobić, została na niego naciągnięta otulina, a to zostało dlatego tak zrobione, że zostało to wszystko na szybko i niestety Karol się stresował. Lepiej sobie to naciągnąć wcześniej, bo ja niestety musiałem potem w tym miejscu skleić sobie nakręteczkę i dopiero potem przeciągać przez długi okres czasu otulinę. Lepiej ją wymierzyć, lepiej ją naciągnąć wcześniej, a potem zarabiać sobie końcówkę. To, co widzicie drugie, czyli odpowietrzenie do belki i do naczynia przeponowego.
Zrobiłem sobie, jak widzicie, ładnie przypinając do rurek, które już były, i została rurka goła, ponieważ tak patrząc z dalsza niezbyt wiele w ogóle widać cokolwiek tutaj, a tutaj nie zwraca za bardzo na siebie uwagi, wygląda w miarę w porządku. Pan Freoniarz Wam powie, czy on jest zadowolony ze swojej roboty. Z tyłu mam po jednej gumie plus jeszcze takie dodatkowe podkładki, żeby to wszystko wypoziomować, żeby agregat był w miarę, że tak powiem, tak i w miarę tak. Delikatnie jest nachylony na tył, tak jest w poziomie. Z przodu mamy dwie gumy. No i teraz agregat, że tak powiem, delikatnie nam się tutaj rusza, delikatnie się amortyzuje na tych gumach, ale główne zadanie jest takie, żeby ten agregat bezpośrednio nie stał na betonie i żeby nie było czegoś takiego, że on podczas mikrowibracji będzie się ten ocynk obcierał i w końcu to skoroduje, będzie ruda leciała i w ogóle w szczególe. Panie szkolony z Panasonic, jesteś pan zadowolony?
Oczywiście. Jak najbardziej.
Oczywiście, to lecimy do następnego zadania. Mamy tutaj zagęszczenie, mocne zagęszczenie ruchów wokół bojlera. Mariusz właśnie robi ciepłą wodę i przechodzimy z tego magicznego systemu, który jest taki wklikiwany i tak dalej, to Wam pokazywałem w poprzednim odcinku.
Dwukielichowy. Mamy?
Przechodzimy na miedziuchę i tutaj to robimy tak, żeby wszystkie kąty i tak dalej były zachowane, żeby ta cała instalacja wyglądała w miarę dobrze.
Mam, dobra.
Powiem Wam tak, troszeczkę zazwyczaj trudno się nawiązać do właśnie jakichś takich mycyś, które mamy stare, no ale robimy co możemy, żeby to wyglądało.
Trzymaj, tak?
Drugie co, robimy cyrkulację i to będzie koniec roboty przy bojlerze.
Łącznik taki piąty, no.
Tutaj będziemy musieli odejść na 45 stopni po to, żeby minąć się z tą rurką, czyli zasilaniem wężownicy, bo mniej więcej jak widzicie na tej wysokości mamy właśnie zrobioną cyrkulację. I to będzie ostatnia rzecz, która jest do zrobienia przy bojlerze, ponieważ już wcześniej Mariusz zrobił. Po pierwsze spływ wody z bojlera, żeby można było wodę spuścić z tego bojlera. Tutaj mamy podłączenie do dopuszczania elastycznym przewodem. Będzie zrobione tutaj połączenie stąd dotąd i dwa zawory i zawór antyskażeniowy. Po co? Żeby nie było sytuacji, że przypadkowo ktoś odkręci jeden zawór i będzie ładować nam ciśnienie z sieci do centralnego ogrzewania. Tego nie chcemy, więc po to są dwa zawory, po to jest też przyłącze elastyczne, żeby można było to rozpiąć, a po to jest zawór antyskażeniowy, żeby nic nie cofnęło Wam się do ciepłej wody użytkowej, czyli do bojlera, bo jeżeli byście taką wodę z inhibitorem korozji, który będzie tutaj wlany, wypili, to mogłyby być niezłe rewolucje żołądkowe. Całość idzie sobie jeszcze tutaj do góry, łączy się z zaworem zwrotnym i łączy się z zasilaniem zimnej wody. I drugie co, łączy nam się bez żadnych zaworów po drodze, łączy nam się z beleczką mosiężną i tutaj zawiśnie 25-litrowe naczynie przeponowe na cele ciepłej wody użytkowej.
Wnieśmy to, a tamto się ułoży. Tam może być zgniótł. Nie? Tędy gdzie nałożymy odpolina, a tamtą to
Odpowiednio duże do 300-litrowego zbiornika ze stali nierdzewnej.
No. Ty podejdziesz tam, Łukasz?
Dlaczego ta belka wykonana jest cała z mosiądzu?
Jeden tylko.
Dlatego, żeby nic Wam nie korodowało i żebyście nie mieli, pomimo że macie nierdzewny zasobnik, żebyście nie mieli nic tam, że tak powiem, syfów w środku. Też standardowo zastosowaliśmy sobie tutaj szybko złączkę, tak, do naczynia przeponowego, żeby można było w czasie serwisu zakręcić to, sprawdzić, jakie ciśnienie jest, wpuścić wodę z samego naczynia przeponowego i zobaczyć, jakie ciśnienie jest przy corocznej kontroli. Tak? Dobrze mówię?
Tak.
Sprawdzam sobie szczelność, czyli macie popsikane pianką i dodatkowo był wpuszczony azot. Lecimy sobie teraz na zewnątrz. No i jesteśmy na zewnątrz ten sam trik, czyli pianeczka, tak, był wpuszczony azot. Aktualnie robimy próżnię. Próżnię się robi po to, żeby usunąć po pierwsze powietrze, które jest izolatorem, a po drugie, żeby usunąć wilgoć z układu. Więc teraz pompa sobie pochodzi jakieś 45 minut, godzinę czasu, tak żeby zrobiła się próżnia i potem będziemy wpuszczać czynnik. Tutaj nie będziemy dopuszczać czynnika, ponieważ w urządzeniu jest czynnika na 10 metrów, a jak widzicie, instalacji jest tyle, ile widać. Dobra, wracam do środka i pomagam Mariuszowi. Świstak siedzi, a znaczy się stoi i zawieje w te sreberka, to znaczy freoniarz, patrzcie, co on tutaj robi. Robi najlepszą robotę, to znaczy opatulił sobie już dodatkową izolacją po to, żeby jeszcze te przewody nie wytracały ciepła i teraz wszystko będzie ładnie zawijać sreberkiem. Chcesz coś pokazać? Tak. Proszę, oddaję telefon w swoje ręce. Proszę, proszę, pokaż.
Prezentujemy Państwu tak zwanego kebaba.
<laughs>
Myślę, że ma ponad metr. <laughs> Tylko dla weteranów.
Już jest bardzo dobrze, bardzo dobrze. Freoniarz jest zadowolony, a my tutaj przenosimy się do środka, ponieważ w środku też się troszeczkę pozmieniało, czyli cyrkulacja jest zagnieciona. Cyrkulacja, jak widzicie, cała jest też wyizolowana czarną otuliną. Zmieniliśmy tutaj otulinę. Jeszcze należy wrzucić sobie naczynko, ale ono nam po prostu teraz przeszkadzało. I teraz Karol zabiera się za to, co kocha najbardziej, czyli wszystkie kabelki, w tym czujkę od temperatury ciepłej wody użytkowej mamy już gdzieś tutaj podciągnięte. Teraz te wszystkie kabelki trzeba wciągnąć do środka, łącznie z zasilaniem, ściągnąć obudowę i zacząć całą zabawę, więc do dzieła. I tym sposobem mamy już kolejny etap za nami, czyli wszystkie naczynka zostały uregulowane z ciśnieniami, zarówno to, jak i to. Odpowiednie ciśnienie tak, żeby mogło magazynować ten nadmiar wody, o którym Wam wcześniej mówiłem. Cała elektryka też została spięta, zostało podpięte zasilanie dla sprężarki, zostało podpięte zasilanie dla grzałki, zostało podpięte połączenie między zasilaniem jednostki zewnętrznej a jednostką wewnętrzną i komunikacja, tak? I zostało dodatkowo podpięte zawór trójdrożny, czyli to, co rozdziela nam pomiędzy ogrzewaniem a grzaniem ciepłej wody użytkowej, oraz dodatkowo został w to miejsce podpięty czujnik, który jest zlokalizowany w bojlerze, który mówi nam, jaka temperatura jest aktualnie w bojlerze, czy trzeba wodę podgrzewać, czy wody nie trzeba podgrzewać. A na zewnątrz, panie Freoniarz, znowu zadowolenie, czyli wszystko wygląda już tak i nadaje się, że tak powiem, do uruchomienia, sprawdzenia, czy są parametry prawidłowe i można będzie się uodpinać zegarami i wszystko składać. W międzyczasie jeszcze co? Mariuszek zakłada wszystkie korytka, żeby wszystko ładnie, ślicznie, pięknie wyglądało. Tutaj wylądowało Wi-Fi. Mariusz się tam męczy, męczysz się czy nie?
Nie, nie, normalna po prostu robota. I jak widzicie, zestawem filtrów takim ze zmiękczaczami nalewamy. Mamy jeszcze taki specjalny budzik, o, taki miarometr, po to, żeby wiedzieć, ile do instalacji nam weszło wody. W tym przypadku akurat nie będziemy wiedzieli dokładnie, ile weszło wody, ponieważ instalacja jest po części w górę i po części jest w dół, więc w podłogówkach i w tej części, która idzie tutaj do rozdzielacza, niestety woda nam została, więc nie wiemy, ile jest całkowita objętość wody, ale nie jest to potrzebne, dlatego że zastosowaliśmy dodatkowe naczynie. Dobra, następne, co będę Wam nagrywał, to kiedy? Jak będzie uruchamianie, tak?
Jutro.
Jutro.
Tak.
Nie jutro! Już mamy prąd podany, to znaczy płyta świeci, coś tutaj nam piska, wszystkie bezpieczniki podniesione, wszystkie bezpieczniki tam podniesione. I zaczynamy konfigurację. I sterownik mamy już skonfigurowany. Konfiguracja sterownika nie jest tutaj trudna, jest dość intuicyjna, szczególnie jeżeli robi się to któryś kolejny raz. O co chodzi w całej tej konfiguracji? Najpierw ustawiamy w systemie, co my mamy w ogóle podpięte, czy mamy opcjonalną płytę główną, czy mamy podpięty zbiornik i tak dalej, żeby pompa wiedziała, co jest do niej podpięte, a potem robimy ustawienia działania, czyli jak mamy sterować po prostu tymi poszczególnymi rzeczami, jak mamy sterować ogrzewaniem, jak mamy nastawiać krzywą grzewczą i w ogóle i w szczególe. Na samym końcu robimy sobie odpowietrzanie, robimy to w ustawieniach serwisowych. I teraz pytanie, czy to, co tutaj widzicie, czy to jest dobre, czy to nie jest dobre, czyli przepływ, pompa ustawia się wtedy na maksa i działa tak impulsowo, tak, czyli działa na maksymalnych obrotach, potem się wyłącza. Tutaj musicie mieć na górze odkręcony odpowietrznik, który należy po całym odpowietrzaniu zakręcić, bo czasem lubi cieknąć, albo dość często lubi cieknąć, ale ten automatyczny odpowietrznik jest w najwyższym punkcie hydroboxu i wszystkie odpowietrzniki automatyczne czy nieautomatyczne muszą być podkręcane, żebyście jak najszybciej usunęli powietrze z układu. Jaki mamy tutaj w ogóle układ? W całym tym układzie nie mamy żadnych dodatkowych pomp, mamy tylko jedną pompę obiegową, która jest wrzucona tutaj w hydrobox, tak? Która jest oryginalnie w hydroboxie. I teraz układ przy odpowietrzaniu najpierw ustawia się w centralne ogrzewanie i woda musi wyjść z hydroboxu, musi sobie pójść na instalację, potem wraca przez nasz bufor, czyli wraca sobie o tędy, ciach, przechodzi przez cały bufor, przechodzi tu i wraca przez filtr odmulacz, wraca nam z powrotem do urządzenia. Mamy tutaj nabite i będziemy mieli docelowo nabite około 1,5 bara. Najlepiej sprawdzać to, kiedy macie urządzenie wyłączone, ponieważ jeżeli się pompa załączy, widzicie, w zależności od jej obrotów będzie się ono wahać. Ale wracając do tego, czy ten przepływ jest dobry, czy ten przepływ nie jest dobry, dochodzi nam do 40 litrów na minutę. Razy 60 minut to mamy około 2400 litrów na godzinę, czyli 2,4 metra sześciennego na godzinę.
Tutaj na tabliczce znamionowej macie napisane, ile taka pompa powinna mieć przepływu, a jeżeli macie pompę, instalujecie pompę innej firmy, to też powinniście w danych technicznych albo na tabliczce znamionowej zobaczyć, jakie ona powinna mieć minimalne przepływy, tak? Tutaj mam ustalone, że dla tej pompy to jest 1,5 metra sześciennego na godzinę, czyli spokojnie ten warunek mamy naprawdę dużo z zapasem spełniony. Oczywiście, jeżeli ta pompa będzie chodzić na częściowym obciążeniu i tak dalej i nie będzie jej potrzebna taka wydajność, no to będzie tych litrów, ten przepływ będzie mniejszy, to można sobie oczywiście w podręcznym menu zobaczyć, ale chciałem Wam tylko to pokazać, że bez problemu, nawet jeżeli mamy w ten sposób skonfigurowany układ, że nie mamy dodatkowych pomp, tak, że nie mamy tutaj wpięte, że tutaj mamy zasilanie, wchodzi nam do bufora, z bufora nam wychodzi i wraca z powrotem do hydroboksu tutaj połączenie, tak, i tutaj byśmy mieli drugą potem pompę, czyli wyjście na ogrzewanie i powrót ogrzewania, to nawet jeżeli mamy tak, że wszystko mamy szeregowo podpięte, musi ta woda wędrować przez grzejniki i mamy piony, tak jak tutaj w przypadku, że mamy główną rurę 28, potem rozejście góra 22 i dół 22, to bez problemu to działa, tak, że nie ma zbyt małego przepływu i nie należy się tego obawiać, bo dość dużo ostatnio odbieram telefonów takich od klientów, czy właśnie, czy to będzie działać, czy nie będzie działać, bo na przykład w okolicach województwa mazowieckiego to wszyscy robią tylko bufor i najlepiej to bufor 300-litrowy albo jakiś większy, podpinają go zasilanie, powrót, podpinają dodatkową pompkę, a u nas na filmach widzicie, że jest inaczej, więc jak najbardziej tak się da. Widzicie, że przepływ jest cały czas zapewniony. Teraz układ nam się przełączy w odpowietrzanie, bo odpowietrzyło nam się pompa na centralnym ogrzewaniu. Teraz przełączymy się automatycznie tym programem, przełączymy się na odpowietrzanie wężownicy, tak, w bojlerze. No i potem będzie można odpalać już, jeszcze odpowietrzyć sobie, dobić wody, odpowietrzyć wszystkie grzejniki, odpowietrzyć podłogówki i będzie można odpalać normalnie pompę w cykl pracy. No i lecimy sobie z podsumowaniem całej instalacji. Jak słyszycie albo nie słyszycie, właśnie chodzi nam agregat w funkcji grzania ciepłej wody użytkowej. Sprawdziliśmy w funkcji ogrzewania, czy wszystko bangla i bangla. Wszystko jest odpowietrzane. Jeżeli coś jeszcze będzie delikatne, jakieś rzeczy, które trzeba będzie odpowietrzyć, to odpowietrzy się to automatycznie, dlatego mamy tutaj też separator. Drugie co mamy podłączone tutaj do bufora, który jest najwyższym punktem z powrotu z instalacji i automatyczny odpowietrznik jest tam, więc wszystko powinno działać i jeżeli nie będziemy mieli jakichś większych pęcherzyków powietrza, to wszystko się to samo ładnie, ślicznie, pięknie podpowietrza.
Nie będę molestował klienta i mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i mam nadzieję, że będę tą serię filmów kontynuował, żeby pokazać Wam od początku do końca, jak wygląda instalacja w różnych lokalizacjach, bo nie zawsze jest tak fantastycznie jak tutaj, że mieliśmy kopciucha, kopciucha wyrzucamy, mała ingerencja w instalację, która jest wykonana z miedzi i wszystko ma, że tak powiem, swój jakiś ład i zaraz za ścianą mamy jednostkę zewnętrzną. Nawet nie będę dzisiaj szedł na zewnątrz i nie będę robił waszego ulubionego testu głośności, bo uważam, że w dzisiejszym odcinku nie ma to po prostu sensu. Małe podsumowanie jeszcze i zanim małe podsumowanie, to jeszcze muszę Wam powiedzieć o tym, co tutaj jest, czyli jest zainstalowany tutaj licznik energii elektrycznej, ale nie o tym chciałem Wam powiedzieć. Chciałem Wam powiedzieć, że zawsze w ofercie mówiłem Wam, że dostarczenie zasilania jest po stronie inwestora i ten inwestor przygotował, no niestety w niefortunnym troszeczkę miejscu, bo myślał, że to będzie trochę inaczej, że w tym miejscu mniej więcej gdzieś będzie wisieć nam jednostka wewnętrzna, ale nam pasowało bardziej tutaj. I jeżeli przygotowujecie takie zasilanie, robicie skrzynkę, robicie jakieś kable, zapas kabli, to żeby to zrobić właśnie tak jak tutaj jest, czyli zostało zostawione gdzieś około 5-6 metrów kabla i tego kabla było na tyle, że trzeba było go obciąć i skrócić, ale pozwala nam to tyle, że nie wiecie, na przykład wydaje Wam się, że właśnie jednostka wewnętrzna będzie tutaj, a nam jest lepiej jednostkę wewnętrzną dać tutaj, bo prościej było się rozejść do centralnego ogrzewania, prościej było się rozejść do ciepłej wody użytkowej, która była tutaj zlokalizowana, żeby rury po prostu nie były za długie, żeby to wszystko wyglądało tak było lepiej i dlatego to nam, jeżeli mamy 5-6 metrów kabla, to umożliwia albo sobie damy jednostkę tu, albo sobie damy jednostkę tu i wszystko gra i buczy. Podsumowanie działa. Klient chyba wstępnie zadowolony. Klient wstępnie zadowolony?
Klient zadowolony?
Tak, tak. No, widzicie, klient wstępnie jest zadowolony. Postaram się nagrać Wam więcej filmów i co? Łapy w górę, pisać w komentarzach, czy podobało się, czy się nie podobało. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!